Bo spojrzałem na twój pas?
Do you need me to look in your eyes to get confirmation? Do you? Do you need me to look in your eyes to get confirmation?
Potrzebuję, żebym ci spojrzał prosto w oczy,
Do you need this?
Musiałeś mnie
Do
żeby mieć
odepchać.
you need me to stare
potwierdzenie, tak?
Musiałeś mnie odepchać.
right through your eyes? You fucking scum bastard.
Muszę ci się gapić prosto w twarz?
You
O, ej, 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 ej!
Masz jebańcu.
Ej!
fucking you sloppy.
No chodź, kurwo jebana.
You come on, faggot.
Chodź, to ci kurwo rozjebie łeb.
Come
No
No to chodź.
on. Come on,
chodź, pedale.
No co?
try it.
Chodź.
Spokojnie, spokojnie. Yeah, do your thing,
Śmiej się, śmiej jak rudy gej,
Dobra.
you fucking weasel.
kurwo. No chodź, kurwo.
You fucking weasel.
No i
Come on.
Dawaj, dawaj,
widzisz,
Look at him.
zasrańcu.
znowu nie
You fucking maggot.
Jebany
wytrzymał, kurwa,
Look at that.
pedale.
presji.
Look, look. Take him out of here.
To chyba nie ma sensu, to chyba nie ma sensu.
Take that faggot out of here.
Wyprowadźcie i
Look at him.
Zabierzcie tego
Yeah.
odłączcie.
zasrańca.
I'll take that makeup off your face, you bitch.
O, zetrę ci z twarzy ten uśmiech.
Under pressure. <laughs> Under pressure. Come sit, take a seat, mate.
Zobaczysz. Pod presją?
Come on. Look, sit down.
Dawaj, dawaj, siadaj.
Come here.
Dawaj,
Here.
Kurwa.
spokojnie.
Dobrze.
Here, mate. Next time it'll be the glass of your face.
Już znowu nie wytrzymałeś presji.
Nie spinaj się, następnym razem
The glass in your
Znowu nie
dostaniesz szklanką w
face next.
wytrzymałeś presji, kurwa.
mordę.
Come, come, mate. Take a seat.
Chodź, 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 porozmawiamy sobie.
Come on. We're at the hot seat. We're only getting warmed up here. Come on.
Dawaj, chodź, bo się rozgrzałem.
<laughs> We're only getting warmed up.
Dajcie go.
<laughs> Come on.
Daj.
Come.
Ale tam już ciężko jest
No dawaj, dawaj, chodź.
Come.
chyba.
Hey, I need to ask you something. Come here.
No chodź, to ci wyjebie.
Chodź, muszę ci zadać pytanie.
Z krzesła, kurwa, ci wyjebie. Ci z krzesła wypierdolę.
Ta.
<laughs> Na łeb.
<laughs> Come.
<laughs> No kom, kom,
Come on over.
No chodź.
Come on over.
kom, to ci wyjebie.
I washed your makeup
Chodź, dawaj. Boisz się?
No chodź.
off. I got your makeup washed off.
Chodź.
Ojej, zmyłem ci makijaż?
Come on, Dracula. Sit down.
<laughs> Presji nie wytrzymujesz, kurwa.
Chodź, Drakulo.
Come.
Chodź, dawaj.
Ja bym to...
<laughs> Pressure.
To nie ma sensu, bo to teraz będzie ten.
It's all good. Come. Take a wee seat, mate. Come on.
Dawaj,
No chodź.
Nie.
Come on.
dawaj, nie bój się, siadaj.
No chodź.
What?
No to chodź, kurwa.
What are you gonna do?
No
No chodź.
What are you
Co, boisz?
co zrobisz?
gonna do then?
No co mi zrobisz?
You can do nothing. One little kick and
Chodź.
Nic mi nie zrobisz.
you're down.
Dobra, nie.
No to chodź, kurwa.
Jeden kopniak i leżysz.
Przerywamy, bo
No chodź.
Come
Co, boisz się, kurwa?
to jest zbyt duże zagrożenie na dzisiaj.
No chodź, dawaj.
Ci zajebie na łeb, to zobaczysz, kurwa.
easy money.
Dawaj, dawaj, łatwy pieniądz.
I dostać, kurwa, na pięść,
Wyprowadźmy.
Bye-bye.
na ryj i tyle.
Bye-bye. Take him away.
No to nara.
That's it. Look at
Wyprowadźmy.
Nara.
No chodź, kurwa.
him. <laughs> Take him away. Goodbye.
Zabierzcie go. Do zobaczenia.
Najpierw wyprowadźmy Kasjusza, minutę później Norman, bo dzisiaj to już jest za dużo, wydaje mi się.
Bitch. Bitch. That's what he is. He's a fucking bitch. Bitch, that's what he is.
Pieprzona suka. Dziwka jedna.
Do you know my friend said yesterday when he was at the press conference with his suit on, he says, fuck, I didn't know you were fighting against Ronnie O'Sullivan.
Wczoraj podobno na konferencji prasowej był w garniturze.
He looked like Ronnie O'Sullivan fucking yesterday at the press conference.
Wyglądał jak Ronnie O'Sullivan.
Fuck's sake.
Wczoraj na tej konferencji prasowej.
What the fuck?
Co
Norman,
Polish Ronnie O'Sullivan.
to kurwa ma być? Ja pierdolę.
żeby nie było,
Yeah. Let's see, keep that wee fucking snake away from me, because I'll rip his head clean off his shoulders.
Zabierzcie tego zasranego chudzielca.
He knows it too. Little twerp.
moi drodzy, spróbujemy wrócić, tylko że to nie jest zbyt proste w momencie, gdy ludzie się tam... No jest tutaj eskalacja emocji. Puśćmy reklamę i poczekajmy chwilkę, bo jesteśmy w takiej sytuacji. Pierwszy raz w historii Fame MMA mamy w ogóle taki moment, gdzie panowie odwalili coś takiego i nie potrafią się opanować. Tak więc może puśćmy reklamę i poczekajmy chwilę.